Cześć wszystkim, e, z tej strony Mateo, witam Was na wtorkowej analizie. Dzisiaj jesteśmy po e, C P I w Stanach, także trochę się zadziało e, na rynku, a jutro mamy bardzo ważny dzień, ponieważ o godzinie dwudziestej mamy spotkanie Fedu, także mniej więcej określi nam kierunek, jak to może wyglądać. Ja się już mniej więcej do tego zaczynam przygotowywać i tutaj zaczniemy od analizy od D X Y. Cały czas powtarzałem Wam, że jesteśmy w kanale tutaj wzrostowym. Oczekuję dojścia do, do tej strefy oraz spadku. Następnie tutaj się daje pięknie prowadzić od strefy do strefy. Tutaj miej, mamy coś takiego jak powtórzenie tej korekty z analizy klasycznej. Tak jak, tak jak, tak jak mówiłem. I teraz Wam pokażę jeszcze przykład, bo analiza techniczna działa i ma działać, tak jak widzicie, mieliśmy jedną reakcję, drugą reakcję, jednak koniec, koniec końców po prostu te pieniądze stąd żeśmy zgarnę, zgarnęli jednym szybkim ruchem i doszliśmy do strefy szarej. Szare strefy na moim wykresie zdecydowanie są mocniejsze i bo w dzisiejszym dniu stawiam na to, że dolar od tego miejsca będzie się po prostu umacniał i szedł po prostu w górę. Minimum dojść jeszcze raz do tej strefy, zobaczymy, co tutaj zrobią. E, taką alternatywę, jeśli by ta, ta strefa, oj, coś, jeśli by ta strefa tutaj e, puściła, tu mam jeszcze alternatywę do odbicia, ale to już tak, e, to, to to miejsce, nie? To już tak jakby ostatni e, jakby no bastion, że tak powiem, bo trochę mi się nie podoba to, jak oni tutaj, e, tutaj wyglądają. Mo-, mogą ewentualnie jeszcze gdzieś z tego miejsca ruszyć, tu, ale no nie, nie wydaje mi się. Może na przykład wybić, nadbić i góra. Ale to jest, mówię, alternatywa, gdyby po prostu ta strefa została rozjechana. Aktualnie tak to wygląda, jakby, jakby mieli po prostu już stąd się umacniać i iść po prostu do góry. Dobra. Teraz Wam na, osta-, na Nasdaqa zanalizuję. Ostatnio byliśmy gdzieś w tym miejscu, no, tydzień temu, i mówiłem Wam, że oczekuję korekty, e, gdzieś do tego miejsca i z, i, i z tego miejsca dostaniemy ruch w górę. No trochę spadli niżej, ale nie, nieważne, cały czas ten trend wzrostowy został, e, został podtrzymywany. Mówiłem Wam, że z tej strefy dostaniemy ruch jeszcze raz w głąb, e, w głąb tej szarej strefy. Dokładnie wyznaczyłem ten poziom. E, uważam, że on, ten poziom jest bardzo ważny i aktualnie się na nim, na tym punkcie tutaj zatrzymaliśmy. I mówię, obserwacja, tylko ja cały czas, e, okej, tam wiele ludzi teraz, którzy traduje analizę klasyczną czy coś, patrząc na, na wykres, E, Patrzę sobie na przykład na R S I, że już jest tutaj wy, wy, wykupione to wszystko. Jednak zwróćcie uwagę, że w wykupieniu już byliśmy dawno, czy już w tym miejscu, tu mieliśmy R S I bardzo wysoko, a mimo tego, że mieliśmy R S I wysoko, dalej podeszliśmy jeszcze, nie wiem, te, no te tysiąc punktów wyżej, nie? Także, także to też bym patrzył po, przez, przez palce, bo rynek jest, mówię, rozpędzony. E, No i w momencie, kiedy mamy taki, taki ruch, ruch, to tutaj już dużo ludzi shortuje. I tutaj jest coś takiego jak short squeeze, czyli że jak ktoś wkłada pieniądze i na przykład depozyt mu nie, nie wytrzyma na shortach, to po prostu w, te wszystkie swoje, swoje pieniądze wkłada na, na rynek jako informację, że on kupuje. I takim, takim sposobem, gdy dużo ludzi na przykład bankrutuje albo zalicza swoje stop lossy, to wyciągają, wyciągają po prostu cenę jak najwyżej, bo cały czas kupują, e, po prostu po droższych, po droższych cenach. Także mówię, dla mnie ten poziom tutaj jest bardzo ważny, obserwacja. E, No i jutro o godzinie dwudziestej. No, jeśli ta strefa, e, zostanie rozjechana, hmm, ciężko, ciężko mi powiedzieć. No, na razie, e, na razie mówię, obserwuję, co oni tutaj, e, robią, co się dzieje. Aktualnie mówię, ja, e, ja jestem na razie trochę sceptyczny, jeśli chodzi o te shorty. Mimo tego, że stawiam na to, że dolar się będzie teraz umacniać i indeksy pójdą do dołu, bardzo możliwe, że to jutro się stanie właśnie o godzinie dwudziestej, to jednak, e, wiecie jak to jest. To jest, e, to jest wydarzenie ekonomiczne, gdzie rynki bardzo często są, no, manipulowane i mogą zrobić czegoś takiego, że na przykład ja o godzinie dwudziestej wejdę w pozycję, e, short, a oni wybiją mi jeszcze, nie wiem, dwieście, dwieście na przykład pipsów do góry. E, ja będę trzymał tak długo straty. Ja tak, ja tak nie chcę, także ja sobie z boku po prostu, e, popatrzę na to i będę się, będę się przyglądał, jak to tam, e, jak to wygląda. Dobra, idziemy dalej. E, Dalej mamy S and P. Tutaj Wam mówiłem o ważnej strefie, dokładnie w tym miejscu. Dostaliśmy, e, tu praktycznie cztery, pięć dni, pięć dni żeśmy tutaj się, e, się trzymali. Były te strzały, e, spadkowe, jednak koniec końców podlecieliśmy do góry wysoko, mocno. E, i dochodzimy do mojej kreski. Bardzo ważny też poziom i też jak tak, tak patrzę, no to na razie trzyma. Jed-, jednak na, na S and P jest troszkę to inaczej, e, bardziej czytelne niż na, niż na właśnie Nasdaqu. I tutaj, mm, szczerze jak tak patrząc, to wiedziałbym jeszcze podbitkę do góry, mm, żeby po prostu, e, no i uważam, że ta kreska zostanie jednak rozjechana. Kreska kreską, jednak, jednak ta strefa tutaj jest ważniejsza. A jeśli to zostanie, e, rozjechane, no to wtedy wywalamy tą płynność tych dołków i dochodzimy do tego miejsca. I tutaj już uważam, no, no powinniśmy, powinniśmy zacząć spadać, patrząc jak to, e, Jak to wygląda jeśli od strony FIBO. O, chyba coś mi internet nie działa, także coś się za długo ładuje. No, no nieważne, ale no tak mi się wydaje, mówię. Czekam na to, czekam na to miejsce e, i gdzieś, gdzieś mówię, na mniejszym interwale będę czekał na, na sygnał i mówię, tego sygnału tutaj nie dostałem, także mnie nie było w shortach, czekam po prostu wyżej, nie? Tutaj może będę shortował albo tutaj. No jak będą tak cały czas rosnąć i rozjeżdżać bez korekty, to no, no ja się pod to nie przyłączę, ja nie, nie mam zamiaru wkładać swoje, e, swoje pieniądze, jeśli, jeśli rynek po prostu nie chce, e, nie chce rosnąć. O, coś mi się tutaj TradingView zacięło, bo tak e, chwileczkę, chwileczkę. Dobra, odlagowało się. No, dobra, już wracam. Jeśli patrząc właśnie na FIBO, to tutaj jak e, też widzicie, sześćset osiemnaście została praktycznie rozjechana bez żadnej reakcji. Także e, według analizy klasycznej możliwy ten, ta wyższa strefa. Tutaj się łączy akurat z siedem osiem sześć. Także mamy tutaj e, taki układzik harmoniczny na, na spadki. No także zobaczymy. No, mogą jeszcze, jeszcze jutro podbić do góry. No i, i wtedy tutaj już, tutaj już można naprawdę śmiało, śmiało atakować, bo nie wydaje mi się, żeby to rozjechali po prostu bez, bez żadnej reakcji. No tak jak mówię, te ważne poziomy, tak jak wyznaczam tutaj, jest zawsze zatrzymanie, jest zawsze reakcja, można sobie, nie wiem, skalpa odpalić, jednak e, mówię, szczyt i dołek w takim długoterminowym trendzie jest tylko jeden, także nie jest tylko łatwo, z, z łatwo po prostu złapać, trzeba, e, trzeba po prostu trochę popracować i trochę, e, trochę posiedzieć. Albo tak jak ja, czy siedzieć po prostu z boku i czekać na sygnał. Dopiero jeśli ten sygnał dostaniemy na mniejszym interwale, wtedy atakujemy pozycję po prostu krótką. Na razie jest trend wzrostowy, żadnych shortów. Dobra, teraz o DAX-ie niemieckim. E, Tutaj na ostatnim e, filmiku mówiłem Wam, że oczekuję korekty e, właśnie do tej strefy, bądź najbardziej do, do tej strefy tutaj oczekiwałem i stąd chciałem zagrać pozycję długą do, do tego miejsca, bo tu jest mój magnesik, który ciągnął po prostu cenę do góry. Jednak to już mogę sobie wymazać wszystko.
E, bo to się nie wydarzyło. Niestety tych pozycji tutaj e, długich nie zająłem. Uciekli, trudno. Ja czekałem sobie na bezpieczne miejsce. Tutaj w tym miejscu nie miałem do końca takiej przewagi e, na to, żeby dostać ten ruch. W sensie za nieopłacalny zysk do ryzyka, ponieważ jeśli bym otworzył tutaj, musiałbym mieć stop loss na przykład pod dołkiem gdzieś w tym miejscu. To jest dla mnie za duży stop loss, żeby nieopłacalny zysk po prostu do ryzyka. Ale dobra, ale teraz co tutaj się może wydarzyć? Dochodzimy do strefy short. E, tu była ta, ten punkt mój i mamy ładną reakcję spadkową, jednak dalej, dalej rośniemy. Także e, powiem Wam, że do obserwacji, co oni zrobią, mm, to już można wywalić. To już nie jest nieaktualne. E, I tak, no obserwacja, tak samo jak, e, jak indeksy, jak mówiłem na Nasdaqu, na S and P. E, Tutaj może się wydarzyć już, już spadek w każdym mo- możliwości, w każdej, w każdej chwili. Tylko mówię, czekamy na sygnał. Bez, jeśli rynek jest rozpędzony, rośnie, no to no nie ma sensu, nie ma sensu. Także ja się na razie też trochę wstrzymuję, bo jak teraz jest bardzo dużo wydarzeń, to może rynek łatwo, e, łatwo po prostu depozyt zabrać, także ja zawsze w takich dniach podchodzę po prostu ostrożnie do tego. Także moja predykcja to też jest e, możliwe dojście do tej strefy, też zobaczymy. No na razie, na razie się po prostu wstrzymuję z jakimś, jakimkolwiek. Jestem niedźwiedzio nastawiony, wiem, że to zacznie spadać, tylko jeszcze, jeszcze nie teraz, trochę trzeba na to, <clears throat> na to poczekać. I złotko. Yy, Na złotku mamy tutaj od jakiegoś czasu taką konsolidację i zbieranie zleceń. Ja cały czas podtrzymuję swoje zdanie, że yy, widzę tutaj dalszy spadek i dojście do tysiąc dziewięćset dwa i gdzieś w tym miejscu dopiero yy, w tym miejscu dopiero widziałbym jakieś odreagowanie i wzrosty jakieś większe po prostu, nawet, nawet po A T H. No, tak, tak, tak mi się wydaje, tak to, e, tak to wygląda. Dzisiaj podczas e, C P I mieliśmy tutaj ładną zabawę. Bardzo ładną zabawę mieliśmy tutaj. Mi się udało e, ładnie złapać z tego miejsca longa. E, tutaj właśnie longowałem i tutaj gdzieś właśnie zamknąłem i to był mój taki fajny, fajny trade. Naprawdę pozycja, pozycja trwała tutaj, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści sekund. E, mówię, to otwo-, otworzyło mi, bo miałem zlecenie z limitu pół od razu, take profit, koniec. Teraz co ja tu widzę? Mm, zebrało nam się Tutaj trochę, yy, trochę liquidity do zebrania, także patrząc na to yy, i ta strefa zostanie raczej rozjechana, już tutaj jest ona zanegowana, także do wywalenia jest ten dołeczek, ten dołeczek. No i obserwacja, co oni robią yy, dziś w tym przedziale, czyli w tej strefie tutaj załóżmy trzydzieści, trzydzieści siedem, trzydzieści, yy, do, do, do trzydziestu dwóch tysięcy, czy stąd jest jakieś odbicie, jakaś reakcja wzrostowa. Jeśli to rozjedziemy, to pra-, to już polecimy prawdopodobnie do tutaj tysiąc dziewięćset dwa, to jest, to jest mój target. E, analiza się tutaj nie zmienia. Na razie miejsca do przyłączenia się w, te, w tego shorta nie ma. Z, obserwacja, czy stąd nie będzie jakiegoś małego, na przykład longa, małego, małego, małej, ma, małej podbitki do góry i potem spadek. Także to mi się, e, złotko akurat mi się analiza sprawdza z D X Y, z tym, że stąd zaczniemy po prostu, zacznie się dolar umacniać, także złotko do dołu. Taki mam, e, tak to widzę. Dobra, przechodzimy do, e, do walut. E, jeśli chodzi o euro U S D, tutaj po tym spadku zaczynamy robić jako jakieś odreagowanie. Jednak odreagowanie to już się może w tym miejscu skończyć. Mamy ładną trójfalową korektę, dochodzimy do miejsca, gdzie ktoś wcześniej wkładał tutaj po prostu zlecenia i na razie broni, jest, jest reakcja, także, e, także zobaczymy. Jeśli dolar, e, dolar tutaj, e, zacznie się, zacznie rosnąć, to w takim razie euro będzie po prostu traciło do dolara i będziemy dalej spadać. E, I tak samo alternatywa, e, pierwsza strefa, ta i druga strefa tutaj, tak samo na euro U S D. Jeśli to zostanie rozjechane, no to widzimy się po prostu w wyższej strefie i tutaj obserwacja, co oni, e, co oni wyczyniają. Patrząc po prostu na siatkę, no to akurat pięćdziesiąt procent zniesienia, także idealnie. Idealne miejsce do tego, żeby dostać dalszy ruch po prostu spadkowy, ponieważ ten ruch tutaj nie wygląda w miarę jakoś, e, jakoś mocno, jakby miał, mieliśmy lecieć po prostu dalej w górę. Bardziej jako taka, taka korekta delikatna, także do tego miejsca ja stąd będę, będę chciał atakować po prostu pozycje, e, krótkie w dół. Funt do jena. Tutaj niestety, e, cały czas mocno ciśniemy do góry. Ja tutaj akurat nie shortuję nic. Siedzę po prostu z boku i patrzę i czekam, czekam tak samo na sygnał. E, tutaj była szansa, to wyznaczyłem tą strefę na, e, gdzieś w tym miejscu na, na spadek. Ten spadek się wykonał, jednak widzicie, no, mocno, mocno idą, bardzo mocno. E, także no, na razie trzymamy. No tak, tu nie widzę żadnego miejsca do, e, po prostu do, do zawrotki tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tak to widzę. Mówię, tu jest ten e, ruch paraboliczny i ten ruch paraboliczny e, często charakteryzuje się tym właśnie, że początki są takie w miarę delikatne, a potem tym jesteśmy wyżej, tym coraz bardziej przyspiesza, to jest szybki, także może być mocny, dynamiczny ruch i szybki potem zjazd. Tak, tak obstawiam, tu jest, to ja uważam, że to jest pewniaczek, że ten spadek się wykona, także jak najbardziej na to się czaję. Tylko mówię, czekam aż po prostu, aż się to, to zakończy ten rajd. To jest taka, taki ruch paraboliczny, który w większości przypadków rucha, równa się dużym ruchem parabolicznym w dół, także że fajny, fajne to będzie miejsce na pewno do shortowania gdzieś w okolicach e, tego miejsca. Też obserwacja, bo mówię, rozpędzony rynek, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. R S I pewnie też już jest wysoko, tak, napompowane, jak już tak ktoś bardzo lubi na to patrzeć. E, dobra, i teraz e, dolar do złotówki. Tu jesteśmy w bardzo fajnym miejscu. Tak jak Wam pokazywałem ostatnio, e, dwie strefy na filmie. Tą strefę tutaj mówiłem, że ona zostanie rozjechana. Zejdziemy do tej strefy i stąd dostaniemy ruch wzrostowy. Tak się, tak się właśnie wydarzyło. E, na razie fajnie rośniemy. Także ja bym, mówię, zabezpieczył tą pozycję. Jak ktoś z Was gra, oczywiście to zabezpieczyłbym ją, e, po prostu pod dołkiem gdzieś tutaj, e, bo, e, stąd już nie zaczną ruszać i wybijemy te dołki, to prawdopodobnie widzimy się po, gdzieś w tej strefie, nie? Czyli od czterech do trzy, trzy dziewięćset i wtedy już stąd uważam, że to większe odreagowanie powinno się, powinno po prostu nastąpić. Ja podejrzewam, że to odreagowanie, e, będzie już teraz. Takie mam, tak, tak, tak myślę, takie mam, e, mam jakby przekonania, jednak mówię, no rynek zweryfikuje, ja nie jestem od tego, żeby wróżyć i wymyślać, e, gdzie, gdzie cena pójdzie. Ja po prostu gram to, co widzę, to, co mi mówią, mówi świeczki, to, co świeczki mi mówią, mówi mi wykres. Ja to po prostu czytam, także jak najbardziej ruch w górę. E, teraz prze-, prze-, no tak na to stawiam, nie? I Bitcoin na zakończenie. Hmm. Na Bitcoinie cały czas mamy tutaj tą korektę jeden do jeden i powtórzenie tej korekty. E, największej zatrzymaliśmy, jest tutaj wykup jeden, drugi, jednak nie ma jakiejś, jakiejś zdecydowanej mocy, także, e, patrząc, co się dzieje, ja bym widział spadek do jeszcze, jeszcze raz w dół, gdzieś do dwadzieścia cztery, gdzieś sześćset, dwadzieścia cztery tysiące. No zobaczymy, zobaczymy, trzeba obserwować w tym miejscu, czy tworzy się tak samo sygnał. Nie? Bez sygnału nie ma co grać na większym interwale. To jest, e, to jest tak, że jeśli masz na przykład, e, strefę z interwału czterogodzinnego, to musisz mieć potwierdzenie na przykład na godzinnym interwale, na piętnastominutowym. Jeśli masz strefę na jednogodzinnym, to na piętnaście po-, powinniśmy mieć po prostu to potwierdzenie, żeby zająć pozycję. Bez potwierdzenia to jest, y, no ciężko, ciężko się gra, to jest po prostu bardzo... Jeśli nie dostajemy potwierdzenia, po prostu skuteczność nasza, naszych trade'ów spada. Więc jak najbardziej każdy chce, żeby ta skuteczność była jak najwyższa, także jak najbardziej ja czekam i, e, obserwuję oczko. Oczko tutaj moje sobie ustawiam na, na baję i stąd, e, prawdopodobnie oczekuję jeszcze jednego ruchu w górę do, do trzydzieści jeden siedemset. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie, na razie obserwuję. Dobra. Dzięki w takim razie za oglądanie. E, Was wszystkich serdecznie zapraszam na, na grupę na Discordzie, która jest oczywiście darmowa. Tam się dzielę, e, na bieżąco moimi też pozycjami. E, Również na grupie znajdziecie, e, taką, taką zakładkę kanał, e, premium, gdzie możecie otrzymać ode mnie po prostu materiały szkoleniowe. Też ja u-, u-, oczywiście udostępniam za darmo. Uważam, że od zarabiania jest rynek. Nie chciałbym od Was żadnych pieniędzy brać, także jeśli chcecie się po prostu analizować i patrzeć na rynek tak jak ja, e, i się tego po prostu nauczyć, to jak najbardziej Was wszystkich zapraszam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie. Cześć.